Przypomina takiego. No.
A kiedy pan założył swoją działalność?
Założyłem działalność, to było, proszę pana, w kwietniu 84 roku.
Czyli wcześniej.
Tak. To
Ale co, pan sam się uczył tego zawodu?
znaczy skończyłem trzy kursy kwiaciarskie, ale po tych trzech kursach doszedłem do wniosku, że jak się samemu nie dotknie kwiatka i u góry, i u dołu, i organoleptycznie się go nie poobserwuje przez jakiś okres, może do pół roku, może do roku, to się wiele nic nie nauczy człowiek. Jednak tu jest potrzebny jakiś taki dobry mistrz albo warsztat. Tej przyjemności nie miałem. Musiałem, jak się to mówi, samoistnie dochodzić do pewnych wniosków, doświadczeń. I to powoli, powoli przy różnego rodzaju też obserwacjach poczynionych w kwiaciarni w Warszawie na te czasy, bo pamiętam, że pojechałem się uczyć, jak się wstążkę wiąże do kwiaciarni w Warszawie, na Alei Jerozolimskiej. Siedziałem w kwiaciarni i obserwowałem, jak panie to robią. I potem przeniosłem to na grunt krośnieński. I tak powoli, powoli jakoś zacząłem.
I gdzie pierwszy zakład się znajdował?
Pierwszy zakład to była w Korczynie miałem kwiaciarnię. W Korczynie, bo ożeniłem się w Korczynie i w Korczynie założyłem kwiaciarnię. No potem jakoś tak miałem ambicje, żeby trochę zwiększyć obroty, przeniosłem się do Krosna, ale w Krośnie musiałem zacząć od zera. Od lady postawionej na chodniku, przykrytej jakąś tam plandeką. No ale to były dosyć takie urocze czasy, bo pamiętam, raz przywiozłem towar, wtedy się jeszcze jeździło do Warszawy po towar, to przywiozłem towar, położyłem na ladzie. Jak dziś przypominam sobie, to była taka sterta gerberów. I zacząłem tam po prostu rozmawiać ze znajomym na chodniku, stojąc obok, a panie tam zainteresowane kwiatkami zaglądały na tą ladę, nie zaglądały, odchodziły, przychodziły. I jak się za jakiś czas zorientowałem, to tych kwiatków na tej ladzie nie było, została tylko kupka pieniędzy. Po prostu ludzie przychodzili, wypakowywali sobie te kwiatki, wie pan, z opakowania, zabierali i zostawiali kwotę i odchodzili. Także dosłownie tanim kosztem sprzedałem prawie 1/2 tego towaru, co przywiozłem przed chwilą z Warszawy. I to tak wyglądało wtedy, na owe czasy.
Czyli wtedy w latach 90., no co się nie otworzyło, to zawsze coś szło.
Coś szło sprzedać, tak. No potem czasy się zmieniły, bo
A tutaj na Podwalu od kiedy pan już działa?
na Podwalu to jestem, proszę pana, od To był chyba nie 97, coś takiego chyba. W 97 roku już chyba byłem na Podhalu. Zaczęliśmy od słynnego Dnia Kobiet i powoli, powoli żeśmy tutaj jeszcze i uzupełniając pewne braki lokalowe, działanie. No jeszcze to były czasy takie, że bez marketów, bez dużych korporacji jakoś żeśmy tutaj dawali radę. No i koszty były no, stosunkowo niższe niż w obecnym czasie.
A jak w chwili obecnej to pan kupuje od kogo kwiaty? To są polskiej produkcji.
Też, tak.
Nie żadne takie mrożonki, jak to się mówi, z Holandii.
Jest też, sprzedaż w tej chwili wygląda troszeczkę skomplikowanie, bo jest część kwiatów z holenderskiego chowu, nawet z Paragwaju kwiatki przylatują samolotem i też korzystam czasem z tych dostaw. Niemniej jednak no, staram się kupować od naszych producentów, bo przynajmniej częściowo wiem, że to jest towar no, cokolwiek świeży, godny i wyprodukowany na ojczystej ziemi. No.
A jakie kwiatki najczęściej tak się teraz stosuje? Bo w czasach minionego okresu, no to przysłowiowe goździki.
Znaczy,
A teraz?
no teraz to raczej się z wszystkich kwiatków, jakie tylko są dostępne na rynku, się robi kompozycje. Jak wszedłem w współpracę z siecią, to po prostu no, musiałem się po prostu, jak to się mówi, rozszerzyć trochę. No ale w większości korzystam z kwiatów ciętych. Doniczka jest takim elementem raczej słabo zachowującym się na tym rynku. No. A cięte kwiaty, owszem, no to we współpracy z siecią to wszystkie kwiaty, jakie tylko możliwe. Nawet i jakieś takie no, suplementy diety w kwiatkach pochodzące z krajów ciepłych.
A w chwili obecnej, no to ma pan dużo zleceń przez internet, czyli można pana też znaleźć w internecie, tak?
No tak, ja działam z pocztą kwiatową, to już działam pewnie z 7 lat.
I teraz większość zleceń odbywa się właśnie tą drogą.
Tak, przez internet, tak. Po prostu to jest taka sieć sprzedażowa, która działa na terenie całej Europy A nawet na świecie, bo czasem eksportujemy nawet i do Stanów Zjednoczonych nasze, znaczy nie w formie fizycznej, ale po prostu przyjmujemy zlecenia i wysyłamy do Ameryki.
W jaki sposób?
Normalnie. Wie pan, ktoś potrzebuje złożyć jakieś tam kwiaty na grobie swoich zmarłych za oceanem, to przychodzi do nas, wie pan, my zakładamy zlecenie, informujemy o tym centralę, centrala przekazuje tą informację do centrali w Nowym Jorku, w Chicago, gdzie po prostu bliżej i tam kwiaciarnia dana na danym terenie według katalogu wykonuje zamówienie, zawozi na miejsce i
Czyli u pana można to wszystko zrobić, wykonać.
tak.
No to ciekawe.
No to już jest, wie pan, praktyka stosowana od dawien dawna, bo wie pan, takie, może nie sieć poczta kwiatowa, ale takie sieci kwiatowe to już przed wojną pracowały, wie pan. Tylko że wie pan, no komuniści nam zamknęli w pewnym, jak to się mówi, obszarze i nie byliśmy, jak to się mówi, mile widziani na zagranicy, nie? A skoro się
Czyli taka idea poczty kwiatowej już od blisko wieku.
Tak, od bardzo dawna działa, tak.
O, to też ciekawe.
Tak, a skoro żeśmy te przemiany, jak to się mówi, demokratyczne zaczęli u siebie tworzyć i podpierały się granice, no to świat przed nami otworem, a wie pan, Polak potrafi.
No tak.
Także...
Jakaś ciekawostka, najtrudniejsze zlecenie? Jakieś wymagania były od klientów?
Znaczy wymagania klientów są zawsze, jak to się mówi, na pierwszym miejscu. No staramy się po prostu w swojej tej pracy nie obrażać klientów. Czy zlecenie jest wartościowe, czy mniej wartościowe, czy więcej, to po prostu staramy się używać najlepszego towaru, jaki tylko jest w naszym posiadaniu. I tyle. No i zlecenia no, staramy się traktować bardzo tak odpowiedzialnie, bo ktoś, kto płaci pieniądze, to przecież nie musi być, jak to się mówi, nie wiadomo jakim znawcą, a jak jest zadowolony z naszej usługi, to nam jest też przyjemnie.